Któż jak Bóg? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kolejne pytanie, które wpłynęło do naszego kanału, to pytanie o walkę duchową. Na czym ona polega, jaką rolę odgrywają w niej aniołowie. Bardzo szeroki temat. Zapraszamy na dłuższe konferencje, rekolekcje poświęcone tej tematyce. Dzisiaj odniosę się tylko do fragmentu, który mówi o walce duchowej z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan, rozdział 6, od wersu 11. Przyobleczcie pełną zbroję Bożą, byście mogli się ostać wobec podstępnych zakusów diabła. Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata tych ciemności, przeciw duchowym pierwiastkom zła na wyżynach niebieskich. Dlatego przywdziejcie pełną zbroję Bożą, abyście się zdołali przeciwstawić w dzień zły i ostać, zwalczywszy wszystko. Stańcie więc do walki, przepasawszy biodra wasze prawdą i przyoblókłszy pancerz, którym jest sprawiedliwość, obuwszy nogi w gotowość głoszenia dobrej nowiny o pokoju. W każdym położeniu bierzcie wiarę jako tarczę, dzięki której zdołacie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego. Weźcie też hełm zbawienia i miecz ducha, to jest Słowo Boże, wśród wszelakiej modlitwy i błagania. Przy każdej sposobności módlcie się w duchu. Nad tym wszystkim właśnie czuwajcie najusilniej i proście za wszystkich świętych. Bardzo konkretne słowa, które mówią wprost, że toczymy walkę. Czy w to wierzymy, czy nie wierzymy, czy tego chcemy, czy nie chcemy, to mówi Bóg, to jest Jego słowo. Powiada, że jesteśmy na froncie i walka się toczy nie tyle przeciw krwi i ciału, czyli przeciwko naszej słabej naturze, która jest po grzechu pierworodnym osłabiona, dlatego nieustannie korzystamy z sakramentu pojednania, z sakramentów świętych, ale to jest walka przeciw komuś, a raczej przeciw wielu. Mamy do czynienia z całą armią upadłych aniołów. Święty Paweł wspomina tu chóry aniołów zwierzchnością, przeciw władzom, przeciw rządcom świata czy tych ciemności, przeciw duchowym pierwiastkom zła na wyżynach niebieskich. Czyli mamy do czynienia z jakąś zorganizowaną armią zła, za którymi stoi całe grono upadłych aniołów. Dlatego jest tutaj także mowa o uzbrojeniu. Dlaczego? Dlatego, że zły wysyła pociski. Zdołacie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego. Czyli zawsze jest to walka duchowa. My tego może nie widzimy. Zresztą bez wiary to nic nie widać. Z wiarą widać więcej. Nieraz próbujemy zawalczyć, nie wiem, o dziecko nienarodzone, o takie prawo, żeby mogło się narodzić. Jakby ktoś temu przeszkadzał, ktoś za tym stoi, ktoś to utrudnia. Spróbujmy zawalczyć o to, żeby ktoś z naszych znajomych się wyspowiadał, wrócił do wiary. Ktoś w to wkłada swoje trzy palce, wtrąca 3 grosze. I jest wiele takich sytuacji, kiedy wiemy, że jakby diabeł za tym stoi, mówiąc wprost. I to nie jest ludzki wymysł, tylko biblijny dowód. My taką walkę toczymy. I to będzie do końca świata. Zbaw nas od złego. Widzimy, jak to wyglądało na przestrzeni tych 20 wieków istnienia Kościoła. Dlatego teraz jakby święty Michał jest mocniej przywoływany, bo ta walka się nasila, te rozżarzone pociski złego są bardzo silne. Wojna na Ukrainie nam pokazuje, czym jest taka walka, jakie powoduje zniszczenie, dewastację, a w życiu duchowym dotyka to sfery naszego wnętrza. Tutaj Paweł mówi o uzbrojeniu, przepasać biodra, pancerz sprawiedliwości, buty odpowiednie na nogach, nie na boso, hełm, czyli kask zbawienia, miecz ducha. I na tym polega walka duchowa. Trzeba podejść do tego na serio, nie demonizować, ale być świadomym, Głosić dobrą nowinę, bo kiedy Duch Święty przychodzi, to złe duchy odchodzą. Kiedy się na Niego otwieramy, diabeł się boi przede wszystkim świętości. Trzeba stosować to uzbrojenie, o którym słyszymy, pomagać innym i trwać w nieustannej modlitwie, bo sami z siebie niewiele możemy uczynić, nic nie możemy uczynić. Dlatego święty Paweł kończy: przy każdej sposobności módlcie się w duchu, a wcześniej dodał, wśród wszelkiej modlitwy i błagania. Trzeba bardzo wiele modlitwy, bo to z Boga jest przeogromna moc, a nie z nas. I on powiedział, ja jestem zwycięzcą, jam zwyciężył świat, a diabeł jest władcą tego świata. Dlatego nieraz to, co się dzieje, ma swoje podłoże w działaniu złego. On ma swoich ludzi, może każdego z nas wynająć. Judaszem się posłużył, Piłatem, Kajfaszem, naszym tłumem, który krzyczał: ukrzyżuj go. Zły ma różne metody, aby działać, ale Chrystus jest Panem, dlatego Jego przyjmujmy do naszego serca, Jego głośmy, w Nim żyjmy i trzymajmy świętego Michała blisko siebie. Ostateczne zwycięstwo zawsze należy do Boga. Na czas waszej duchowej walki przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Któż jak Bóg.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.